Jest broń, pewnie lepsza od tej, którą masz. Weź ją i leć do mojej lokalizacji.
Hej, siemano, z tej strony Fire One i dziś witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z Destiny dwa i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Przed startem pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie o tym, aby strzelić sobie z dzwonkiem na tym kanale, aby nie przegapić najnowszych filmów z Destiny dwa, Forza Horizon cztery, Minecrafta i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. I pamiętajcie o zaangażowaniu w opis, bo tam macie link do moich social mediów, plus e, link do mojego sklepu, e, gdzie naprawdę polecam wbić i coś sobie kupić, bo naprawdę warto. Dobra, zbierzmy tą broń. Dobra, mamy kolejny nowy cel. I lecimy, słuchajcie, lecimy, lecimy. Wtedy.
Przeskanuję okolice z pokładu mojego statku w poszukiwaniu sygnałów. Będziecie moimi oczami w terenie.
Tędy, dobra, idziemy. Kurde, czekajcie, jak tam wbić w ogóle. O nie, dobra, to nie to, sorry. Dobra, też nie. Okej, dobra. Czekajcie, bo muszę jakoś tam wejść w ogóle. Dobra, to mnie. A, to też nie, kurde. Czekajcie, bo ja muszę jakoś tam przejść, co nie? Tylko ja nie wiem, kurde, jak. Chyba że mam jakieś inne wyjście, nie wiem. Aha, okej, dobra. E, spróbujmy inaczej może. Jednak, słuchajcie, dobra, czekajcie, jakoś tu musimy przejść, co nie? Dobra. Znaczy, zarąbiście, że to tam cały czas tutaj pokazuje drogę, ale... No nie, to nie, tutaj nie dam rady za bardzo przejść. Bo co ja muszę, jak przejść tędy? Jakoś muszę. Czekajcie, dobra. Dobra, słuchajcie, już jestem.
Coś powoduje zakłócenia. Skaner wariuje. Pewnie trzeba to będzie załatwić po staremu.
Analizuję. Jest. Źródło zakłóceń namierzone. Sprawdźmy to.
Dobra, to gdzieś, słuchajcie, tam jest w ogóle, więc nieźle. Dobra, słuchajcie, robimy cięcie, zaraz do was po prostu wracam i tyle. Dobra, słuchajcie, lecimy wtedy na tą walkę. I lecimy zobaczyć, o co tam... O kurde, już widzę, słuchajcie, skubańców.
Odgońcie upadłych od tego ustrojstwa.
Dobrze ci tak mówić, człowieku. Nie jest takie proste, jakbyś myślał. O kurde, ile, ile, o jacie, ej, dobra. Mamy trochę skubańców, ale dobra, jest good. Stamtąd ktoś, o widzę, dobra, typa, nawala stąd, dobra, good. Dobra, ej, mam, mam, mam mało kurde życia trochę, tak szczerze. Dobra, jest dwóch, chyba trzech nawet, ale dobra. Dobra, okej, ej, jest good całkiem. Nie jest tak źle nawet, jakby patrzeć. Ej, naprawdę nie jest tak źle, słuchajcie, mamy, mamy jakąś szansę tutaj widzę. Jakąś może lekką. Tutaj jest, dobra, widzę go. Widzę, okej, dobra.
Zabierz mnie bliżej do tej anteny. Grzebali tutaj przy technologiach wykradzionych z miasta. Właśnie to zakłócało twoje skany.
Upadli nie oprą się majstrowaniu przy starym złomie.
Widać, że mają do tego talent. Daj mi chwilę na naprawę. Zatrzymaj ich tu, a ja dokończę naprawę.
Widzę, dobra ich, super. Dobra, widzę skubańców, słuchajcie. Okej, kolejni idą. Ej, nie fajnie, kurde, nie fajnie. Ja się cały czas tutaj próbują wkraść do tego. To jest mega niefajnie. Kurde, ej, to jest mega niefajne w sumie. Oni tutaj cały czas próbują się wkraść do tego. Tutaj cały czas musimy to chronić.
Sygnał przywrócony.
Cholera! Brak sygnałów drużyny. Ich ostatnie znane lokalizacje są rozproszone. Nie rozdzieliliby się, chyba że wpadli w naprawdę poważne tarapaty. Ja podążę tropem Kasa, a ty poszukaj Maeve. Wysyłam współrzędne.
Okej, słuchajcie, to lecimy dalej. Dobra. O kurde, już nawalają. Nie fajnie.
Dobra, okej, nie fajnie. Ej, mega nie fajnie, kurde, nie fajnie, ej, kurde. Mam przerąbane trochę, tak szczerze. Nawet bym powiedział, ej, naprawdę nie fajnie. Mega nie fajnie, kurde, ej, tutaj cały czas ten nawala. Ten robocik, słuchajcie, musimy go załatwić, dobra. Szybko go ogarniemy, myślę. Mam nadzieję, że się szybko jak najszybciej uda. Dobra, ogarnięty, good. Czy jeszcze, ej, słuchajcie, chyba jeszcze kogoś tutaj mamy, tak sądzę. A nie, teraz tutaj na dół musimy zejść, spoko. Dobra, to musimy teraz, słuchajcie, tutaj na dół zejść. I zobaczymy, o co tam chodzi, słuchajcie, myślę. Dobra, to schodzimy, słuchajcie, na dół i wtedy zobaczmy, o co tam dokładnie chodzi. Ale coś szczerze, to też będzie znowu gruba akcja. No.
Według mitów nad upadłymi czuwał niegdyś wędrowiec. Jednak coś się wydarzyło. Wędrowiec opuścił ich i przez to ich cywilizacja legła w gruzach. Od tego czasu próbują odzyskać to, co stracili, ocalić dawną technologię lub odebrać ją nam.
Mhm, no to ciekawe, przyznam. Fajna historyjka na temat tych upadłych, słuchajcie. O jacie, co to jest? Ej, kurde, dobra. Ja mam do tego pewnie dojść, ta? W tym sensie? Tylko pojazdu, czy jak? Gdzie ja mam jechać? Aż tam, dobra. To lecimy. Dobra, ej, słuchajcie, naprawdę good, przyznam. Znaczy, fajny pojazd w ogóle, nie, naprawdę spoko, jakby szacun za pojazd. Ej, naprawdę fajny, ciekawy pojazd, przyznam. Tylko jak z tego wyjść, ja jestem ciekaw z tego pojazdu w ogóle. Bo jakoś będzie trzeba chyba. Tak samo, a, tak samo jak weszliśmy. Dobra, okej, spoko, czyli jakoś nie ma jakoś specjalnie jakiejś różnicy wielkiej. Aha, i my tutaj mamy dojść.
Zdaje się, że upadli nie chcą nas wpuścić.
Albo nie chcą czegoś wypuścić. W dawnej Rosji są gorsze paskudy od upadłych mentów.
Sprawdźmy jednostkę kontrolną. Zabezpieczyli to adaptacyjnym szyfrowaniem. Będziemy potrzebować kluczy dostępu, żeby ominąć ochronę. Być może mają je złomiarze upadłych.
Czyli to gdzieś, słuchajcie, tam pewnie jest, spoko. Mm, zastanawiam się, czy tego pojazdu nie wziąć w sumie, bo nim było trochę szybciej. No weźmiemy sobie ten pojazd po prostu i tyle. Bo nim było rzeczywiście trochę szybciej, wiecie. Żeby jakoś to przyspieszyć trochę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy wtedy. Tam jest ten jeden klucz chyba, tak sądzę. Chociaż nie wiem, ile dokładnie tych kluczy w ogóle mamy mieć.
O kurde, ale akcja. Przecież tutaj jest. To jest normalnie taka akcja, że to szok, ej, naprawdę. Dobra, e, gdzie jest dokładnie ten klucz? On jest gdzieś tutaj, spoko. A nie, on jest po drugiej po prostu stronie i tyle chyba. Jo. Ej, on jest chyba po drugiej bardziej stronie, spoko, dobra. O kurde, ej, to jest boss czy o co chodzi? Ej, to jest, słuchajcie, jakiś boss normalnie, chyba. O, bo ja nie wiem.
Mamy jeden klucz. Potrzebujemy jeszcze dwóch.
Okej, dobra, słuchajcie, potrzebujemy jeszcze dwóch kluczy, musimy je zdobyć. Dobra, to lecimy wtedy zdobyć te kod dostępu, słuchajcie. O, jestem ciekaw, czy tam będzie taka sama akcja, jak tutaj była w sumie. Ale myślę, że pewnie jo, jo, już widzę tych ludków, kurde. O kurde, ale przerąbane trochę. Ej, o to, gate! O kurde, dobra, mamy naprawdę przegwizdane lekko, bym powiedział. Niezbyt, ej kurde, naprawdę niezbyt, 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 kurde. Ej, jest naprawdę ciężko, gruba akcja w ogóle. Ja się tu nie dostałem do tych kluczy chyba. Tak sądzę. Ej, jo, bez kitu, ja się za bardzo nie dostałem do tych kluczy. No, chyba. Czekajcie, czy jakby to zrobić. Bo jakoś to muszę, co nie? Jedź ciężkim tym, aha, dobra. Ale mam tym pojechać, czy o co chodzi? Bo ja się zastanawiam, o co tutaj dokładnie chodzi, co nie? A i mam wziąć ten ładunek i rzucić w to po prostu pewno. I teraz pytanie, gdzie ja mam to w sumie rzucić tak naprawdę? Odłóż. Aha, dobra, i tutaj mam odłożyć spoko wtedy ten ładunek. I teraz mogę wziąć te kody pewnie. No dobra, jeszcze tam musimy, słuchajcie, pojechać, spoko. O, ja ci, ale akcja. To jest normalnie kosmos. Co się tutaj odwala teraz? Ej, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Ej, nie fajnie, naprawdę nie fajnie, przyznam. Dobra, okej, i tutaj mamy go włożyć, dobra.
Dobra, i pobieramy znowu te dane, słuchajcie.
To już wszystkie potrzebne klucze. To wystarczy, żeby złamać szyfrowanie.
No wiem, że mam wszystkie potrzebne klucze. Dobra, gdzie ja zostawiłem ten sprzęt, słuchajcie? Tutaj mam sprzęt, okej. Dobra, jedziemy, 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 słuchajcie, jedziemy. Ale ciężko w ogóle, powiem szczerze, naprawdę. Dobra, lecimy wtedy. Jakoś tędy, dobra, pojedziemy se, powiedzmy. I wtedy tędy se skręcimy, na przykład. O, dobra. O, trochę szybciej przynajmniej tym sprzętem się jedzie, więc nie jest tak źle w sumie nawet. Dobra, okej, jeden upadły niestety do mnie podszedł, ale dostał zlepa i już się odkleił. Dobra, lecimy, lecimy wtedy. I słuchajcie, musimy to dokończyć, dobra. Wyłączyć tą barierę musimy całą. No, zrobimy tą, słuchajcie, misję. Ogarniemy to, bo musimy, słuchajcie. No, musimy to ogarnąć, więc to zrobimy sobie na szybkiego. Wtedy. Dobra. I lecimy. Myślę, że to nie powinno być jakoś trudne chyba. Już, bo już bardziej ten. Dobra. Okej.
Shaw, miałeś rację co do tej bariery. Upadli trzymali ją w ryzach.
Dave ma większe kłopoty niż myślałem. Pośpieszcie się!
Ej, czekajcie, ja powinien gdzieś iść tędy teraz, no. No, dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy, lecimy. Dobra, lecimy powoli, słuchajcie, wtedy.
Mamy silny skok energii elektrycznej. Cokolwiek go wywołało, blokuje nawet teleportację.
No to nie fajnie, przyznam, nie fajnie. Dobra, słuchajcie, myślę, że powoli będziemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, by dostać powiadomienia o najnowszych filmach z Destiny dwa, Forza Horizon cztery, Minecrafta i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. I pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, bo naprawdę warto. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, ee, bo tam są mega linki do moich social mediów, plus link do mojego sklepu z ubraniami, gdzie jest naprawdę good i polecam coś kupić. No i co, siemano, cześć, pasy, z którym był Fire One. Widzimy się już niedługo, to siemano, cześć i pa.